Siemano. Drugi odcinek z Hiszpanii. Jesteśmy w małej wiosce Frigiliana. Jest nazywana Białą Wioską w Hiszpanii. Taki klimat trochę Santorini tutaj jest. trzy tysiące mieszkańców, całkiem sporo turystów, nawet polskie knajpki są. Zjedliśmy sobie obiadek, nie jest drogo, o dziwo. Latać po tych urokliwych uliczkach, a następnie spadamy stąd do Malagi. Naprawdę jest tu mega ładnie. Zaraz zobaczymy jakaś panorama niebies u góry. O stary. Mega. Zdecydowanie polecam każdemu, kto będzie się wybierał do, do Malagi, bo to jest tylko pięćdziesiąt minut od Malagi. A naprawdę mamy hiszpańskie Santorini. Dużo tańsze i dużo mniej zatłoczone, bo tu nie ma nikogo praktycznie. Teoretycznie można by byłoby tu łazić w nieskończoność. Nagraliśmy parę ujęć z drona. Chyba tak naprawdę możemy stąd spadać. Lecimy na Malagę teraz, także przebitki z drona wlecą. Tutaj gdzieś się Max wrzuci na pewno. Prawda, Max? Wrzuci się tutaj. A wy jak chcecie więcej takich filmików, to sos...
To zostawiajcie suba i łapkę w górę.
I dzwoneczek koniecznie. Kurde. <laughs> Sprawa wygląda tak, że jesteśmy w Maladze dosłownie na czterdzieści minut, więc dużo nie zdążymy zobaczyć, także idziemy tylko coś zjeść, wziąć jakąś drineczkę i lecimy dalej. Niestety, przez to, że w tej wiosce było tak ładnie, to nam trochę pokrzyżowało plany, bo każdy chciał tam zostać, więc mamy mało czasu w Maladze. Zaraz się zawijamy i jedziemy do Rondy, bo tam mamy do dziewiętnastej trzydzieści, musimy się zameldować i to jest nasz problem. Tylko to nas ogranicza w czasie. Także dzisiaj wieczorem będzie jeszcze Ronda. Szukamy churrosów. Jeszcze nie jedliśmy ani razu, sobie jakoś uzbraliśmy, że tutaj trzeba zjeść. I tak łazimy się, kręcimy, ale trafiliśmy akurat na siestę. No ale może coś będzie. Soczek z marakui. Latte.
Kawa z, kawa z lodami bez lodów.
Nie, to jest kawa z lodem. Nie, nie głupkuj. Jak już mówiłem, kocham takie budowle nagle w środku miasta.
Soczek z marakui top, naprawdę mega, mega dobre. Potężny, coś pięknego. I mandarynka, albo pomarańcza, coś takiego. Chyba mandarynka. Bardzo ładna ta Malaga, szkoda, że tak mało czasu tu spędzamy. No ale niestety. Już bym chyba wolał tu nie przyjechać na te czterdzieści minut i myśleć, że tu jest do dupy, niż być tutaj na czterdzieści minut. Generalnie wiem, że powinienem jakieś ciekawostki opowiadać na tych wszystkich miejsc, które tu zwiedzamy, ale jakby nawet nie ma kiedy tego czytać. My przyjeżdżamy wieczorem na spanie, myślisz tylko o tym, żeby się wychillować trochę, a nad ranem znowu ogień. Alcazaba, twierdza nad Malagą. Max teraz tutaj wrzuci jakieś ciekawostki na jej temat. A co? Wykorzystam go trochę. <laughs>
Muvie banena robote.
Moi drodzy, przyszliśmy na churrosy. Jaka w ogóle knajpa, jak pięknie ozdobiona. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jest.
Ahí está.
Gracias.
Churrito con chocolate.
Drodzy, próbujemy churrosa, ale gorąco w ogóle. Mega dobra. Po siedmiu dniach w końcu w Hiszpanii zjedliśmy churrosy <laughs> upragnione. No i szczerze fajne, ale jakbyśmy wzięli dwie porcje, to chyba by, byśmy tego nie przejedli. Mega, mega tłuste. Ale taka duża porcja, pięć euro, także całkiem spoko. Kupiliśmy sobie chirimoya. Wszędzie to jest i nie wiedzieliśmy, nie wiedziałem co to, więc wpisałem w internet. I po polsku to jest flaszkowiec peruwiański. Nigdy w życiu o tym nie słyszałem, szczerze mówiąc. I piszę w internecie, że niby jest uznawany za najsłodszy owoc na świecie. Zrobimy próbę testu <laughs> i się okaże. Warunki polowe, trzeba sobie jakoś poradzić. Jak to otworzyć?
No mocno, nie siły nie masz, chłopie?
No, no trzeba go, trzeba go rozpieprzyć po prostu. Chciałem go tak na pół elegancko wziąć. Ej, no to wygląda śmiesznie. Dobra, próba testu. No nie wiem, kto wymyślił to, że to jest najlepszy owoc na świecie. Na pewno nie jest najsłodszy. Nie no, tragedia.
Do ronda na rondzie, nie? Crazy.
Julia robi sobie masaż głowy w tym momencie. O, coś jej się wydarzyło z psychiką. Dobrze, check-in w hotelu zaliczony. Jak na razie za siedemdziesiąt sześć złotych prezentuje się mega dobrze.
Sztos. Lubię to.
Sztos. Nawet windy mają, kurwa.
Ej, wszystko zajęte, nie ma żadnych kluczyków, moi drodzy, jest tylko jeden.
Nieźle. Prezentuję pokoik za siedemdziesiąt sześć złotych. To jest takie przybitki epickie na łóżko. Żartuję, nic tu nie będzie. Nic tu ciekawego nie ma. Jak na takie mieszkanko, a co to za okno jest? Przecież tu chyba nic nie ma za oknem. Sprawdźmy to.
Co jest?
Widok na klatkę schodową.
O ja!
<laughs> Mega.
Mega, Joel. Nie macie tu z nami, ale ja po prostu czuję się, jakbyś tu był, bo oni cały czas gadają o stary, albo Joelek by, by powiedział.
O stary. Pozdro, Joel. Dobrze, w pokoju rozłożeni, samochód zaparkowany, zaklimatyzowani. Lecimy, póki jeszcze słońce nie zaszło do końca, lecimy na klif, bo Ronda to jest miasto, które w całości znajduje się nad klifem. Będziecie teraz mieli tutaj fotę, Max wstawi fotę, jak to wygląda mniej więcej. A fajnie, fajnie. Oczywiście jak zwykle też zbyt dużo czasu to nie spędzimy, ale w sumie to dobrze, bo ja bym chyba jajo zniósł, jakbym miał tutaj więcej czasu spędzać. Także my chyba idealnie, idealnie pod siebie to zwiedzamy tak naprawdę. Czasem gdzieś by się zostało godzinkę dłużej, ale generalnie jest bardzo fajnie. Wszyscy na ulicach. Dzisiaj Liga Mistrzów wraca, więc już siedzą w pubach. Wszyscy będą oglądać zapewne. Fajnie. Podoba mi się to miasteczko. Tu też się znajduje arena do korridy, ale za areną jest chyba cały sens tego miasta ukryty właśnie, więc tam też, tam też idziemy. Czy ta arena ma czterysta pięćdziesiąt lat? Co? El Niño de la Palma. No, Palma to im odpierdala, że dalej ten sport jest aktywny.
Si. Hola. Hola.
Ola cika. Ale byczek. Ale byczek. Zbliżamy się do klifu, moi drodzy. Tu jest, tu jest po prostu live reaction. Powiem wam, że naprawdę robi, robi to wrażenie. Całe miasto jest jakby wykute na skałach, na klifie. Gdzieś tam widziałem jeszcze budynki normalnie przechodzące przez skały na internecie. Trzeba będzie tego poszukać. Teraz idziemy zobaczyć, taki piękny most jest. Moi drodzy, tak to się prezentuje. Coś pięknego. Skorzystamy jeszcze ze światła. I ruszam dronem, zobaczymy, jak to wygląda z góry.
Nagrywał dla was Maksymilian Gromadzki.
Nagrywałem dla was tam i w pewnym momencie zaczęło tak coś z G P S-em się dziać. W ogóle latały też inne drony, więc strasznego stresu miałem, żeby inny dron we mnie nie przywalił. Ale najgorsze, że zaczął gubić G P S i między tymi murami tam już się bałem, że przypieprzę w ten most i będzie po dronie, ale udało się wrócić do, do domu. Dron spakowany. Filmiki zobaczycie gdzieś w przebitkach, zależy gdzie Max je wrzuci, nie? Jaki przypadek! Jezu!
Amigos, no, no puedo creer, no, no.
<laughs>
Hola, ¿cuánto tiempo?
Ej. <laughs>
Hola, hola. Mi amigos polacos.
Ej, wy, byli, wy, wy, wy już byliście gdzieś już, czy dopiero wyszliście?
Znowu te Polaki, no. Stary, idziemy na dół, bo tam nic nie ma.
Serio? My po prostu szukamy, my szukamy żarcia po prostu jakiegoś.
Ale na dole też nic nie ma. Tam jest
Byliśmy nad tym mostem, jakby my już wszystko zaczęliśmy, co ważne, te klify.
Mak, on idą.
Nawet nagrałem dronem, prawie wypierdoliłem dronem w tunel, bo, bo wyłączyło G P S-a, nie?
Mak.
I tyle od ściany po prostu mi, bo zaczęło się ścinać ekran, nie?
Głodna, co? Głodna.
I przy ścianie tyle zahamowałem.
Max, one idą do Maka i powiedziałam Mak. A, a, a naładowałeś pa, pa,
Tak, jest na fulla, po prostu te mury tego, tego mostu tak grube były, że zaczął sygnał aż blokować, nie?
To youtuber już jest.
No. Nie no, sraka była totalna. Masakra, nie?
Ale tam jest McDonald's.
I jeszcze, i jeszcze zaczęli dwoma innymi dronami latać koło mojego, już w ogóle się zesrałem, że mi przypierdoli któryś, nie? No. No, już nie. No dziwne, że jak tutaj przyszłaś, to cię zauważyli.
Nie uwierzycie, kogo spotkaliśmy.
Robocopa.
Miał upierdolone nogi i ręce.
Serio, Robocopa. Ej, laska nie miała rąk. A, że serio mówicie? Nie wiem, czy istnieją szybsze okulary niż te. A czuję się jak Zygzak McQueen. Gdzie? I co, masz coś?
Kręcę się. Zmywała taką wodą kupę psią.
O! Ej, bo to jest jakiś oldschoolowy starożytny McDonald's w ogóle. Powiedz no historię.
<laughs> No, stoję dziewczyny, patrzę sobie na menu. <clears throat> No jest tutaj taka pani. No ja patrzę pierwszy raz, nie dowierzam. Drugi raz, nie dowierzam. I za trzeci raz. I ma sobie, i poszliśmy sobie, kurwa. I to są, kurwa, ludzie. Ja pierdolę.
A my jesteśmy już po cudownej kolacji w Maku. Super. Świetna sprawa.
Nie dodałeś, że to jest starożytny maczek.
sześć. A tu starożytny Maczek, ale jest nagrany, także będzie widać. sześć euro za kolację.
Za całość?
Za całość? Za całość czternaście. Za osobę wyszło sześć.
Jamnik!
No, dla mnie, za mnie wyszło sześć chyba. Nie, za ciebie wyszło sześć.
Dobra, to co?
Tanio, tanio.
Nie wyszło za mnie.
dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt i w tym mieście naprawdę wszystko już się zamyka pomału. Wszystkie knajpy już mają zamknięte zamówienia, więc najzwyczajniej w świecie idziemy, idziemy sobie jeszcze może jakieś piwko na wynos weźmiemy czy coś w tym stylu. Umyć się i spać, bo od rana, od, od rana wszystkim, wszystkim rozkaz jazdy jest znany. Drodzy, siódma pięćdziesiąt osiem. Opuściliśmy apartament i lecimy do Marbelli. Ósma osiem, ósma osiem.
Jest ósma osiem.
Ale już jesteśmy przy samochodzie, a samochód był dziesięć minut od nas. I lecimy do Marbelli, a potem Gibraltar. Macie to? Normalnie małpy. Gibraltar to jedyne miejsce w Europie, w którym naturalnie występują małpy. Coś pięknego. Pewnie jestem przewieziony z Maroka, tak mi się wydaje, no bo przecież to rzut beretem. A ja tak sapię, bo niosę, kurwa, tą torbę na plecach. Wojciech Sobierajski. Idę po ciebie. Co? Myśleliście, że na te wycieczki to się samo zarabia? Nie ma tak łatwo. Trzeba zasuwać w lesie w Danii, czy deszcz, czy nie. Jesteście ciekawi tych małp na Gibraltarze? To reszta w następnym odcinku. Ciąg dalszy nastąpi.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.